Ania przez dziesięć miesięcy oszczędzała pieniądze na wakacyjny wyjazd. We wrześniu odłożyła pewną kwotę, a w każdym kolejnym miesiącu odkładała o piętnaście złotych więcej niż w poprzednim. Łącznie od września do czerwca zebrała osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. We wrześniu Ania odłożyła. I mamy cztery odpowiedzi. Problem jest taki, że Ania oszczędza od miesiąca września aż do miesiąca czerwca. No więc sobie rozpiszę na kolejne miesiące, czyli wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec. I będę wpisywał, jakie kwoty Ania oszczędzała w danym miesiącu. We wrześniu odłożyła pewną kwotę. Nie znamy tej kwoty. No to wpiszę X. A w każdym kolejnym miesiącu odkładała o piętnaście złotych więcej niż w poprzednim. Czyli jeżeli w miesiącu wrześniu X, to w październiku o piętnaście więcej. W paź-, w listopadzie o piętnaście złotych więcej w stosunku do października, czyli X. I teraz zamiast pisać plus piętnaście i plus piętnaście, napiszę plus trzydzieści. W grudniu no to x plus czterdzieści pięć. Odpowiednio x plus sześćdziesiąt, x plus siedemdziesiąt pięć, x plus dziewięćdziesiąt, x plus sto pięć. W maju x plus sto dwadzieścia złotych i w czerwcu x dodać sto trzydzieści pięć złotych. To są kwoty, które Ania odkładała w poszczególnych miesiącach. I teraz wiemy, że ona od września do czerwca zebrała kwotę osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Czyli to wszystko muszę do siebie dodać i wynik musi wyjść osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Dodajemy, no ponieważ występują xy, one występują raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć razy. Czyli sumując napiszę dziesięć x dodać, a teraz sumuję tę liczbę. Użyję kalkulatora.
piętnaście plus trzydzieści plus czterdzieści pięć plus sześćdziesiąt plus siedemdziesiąt pięć plus dziewięćdziesiąt plus sto pięć plus sto dwadzieścia i jeszcze dodać kwota sto trzydzieści pięć. To są te liczby, które były poza x. Wynik sześćset siedemdziesiąt pięć. Czyli jeżeli do dziesięciu x dodamy sześćset siedemdziesiąt pięć, wiemy, że to jest kwota, którą zebrała, czyli osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Pytanie jest, ile Ania odłożyła we wrześniu? We wrześniu odłożyła x, a zatem jeżeli wyliczymy z tego równania x, to to będzie nasza odpowiedź. Przerzucamy tę liczbę na prawą stronę. dziesięć x równa się osiemset siedemdziesiąt pięć odjąć sześćset siedemdziesiąt pięć. dziesięć x równa się i tu wynik dwieście. Aby wyliczyć x, czyli tę kwotę, którą Ania odłożyła we wrześniu, muszę podzielić przez dziesięć, czyli x jest równe dwadzieścia. Taką kwotę Ania odłożyła we wrześniu. I prawidłową odpowiedzią do zadania czternaście kropka jeden jest odpowiedź C. Teraz przejdziemy od razu do czternaście kropka dwa. Polecenie jest takie. Oblicz, o ile złotych więcej Ania odłożyła w pięciu ostatnich miesiącach oszczędzania niż w pięciu początkowych. I mamy zapisać obliczenie. No zobaczmy na tę, na tę rozpiskę tych miesięcy. Mamy porównać pięć ostatnich miesięcy do pięciu początkowych. Pięć ostatnich. Czerwiec, maj, kwiecień, marzec, luty i styczeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięciu ostatnich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do lutego. To nas interesuje.
I zobaczymy, ile ona zebrała w tych pięciu miesiącach i o ile to jest więcej niż w pięciu pierwszych. Bo wrzesień, październik, listopad, grudzień i styczeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakie działanie? Oczywiście dodamy tych pięć xów i te liczby minus ta suma. Czyli działanie jest takie. pięć x dodać. I tam pierwszy miesiąc, który brał, brany był pod uwagę, to była kwota siedemdziesiąt pięć, a potem co piętnaście więcej. Czyli było plus siedemdziesiąt pięć, to jest pierwszy z tych pięciu miesięcy, plus dziewięćdziesiąt, to jest drugi, sto pięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści pięć. Tyle Ania uzbierała w pierwszych pięciu miesiącach. No możemy to wyliczyć, pięć x i dodać. I tutaj posłużymy się kalkulatorem. siedemdziesiąt pięć dodać dziewięćdziesiąt, dodać sto pięć, dodać sto dwadzieścia i dodać sto trzydzieści pięć. pięćset dwadzieścia pięć plus pięćset dwadzieścia pięć. Tyle zebrała w pięciu tych ostatnich miesiącach. A ile zebrała w pięciu pierwszych? To spójrzmy jeszcze raz na to. Był jeden, drugi, trzeci, czwarty, pięć xów, tak jak poprzednio, ale potem dodamy tylko piętnastkę, trzydzieści, czterdzieści pięć i sześćdziesiąt. Czyli w pierwszych pięciu miesiącach było tak, pięć x dodać i potem było piętnaście plus trzydzieści plus czterdzieści pięć i plus sześćdziesiąt. Czyli pięć x pozostaje, natomiast sumujemy te wielkości liczbowe. piętnaście dodać trzydzieści, dodać czterdzieści pięć i dodać sześćdziesiąt. sto pięćdziesiąt plus sto pięćdziesiąt.
Polecenie jest jakie? O ile złotych więcej Ania odłożyła w pięciu ostatnich miesiącach niż w pięciu mm, początkowych? Wykonamy odejmowanie. Ta kwota minus ta kwota. Zapisujemy. pięć iks dodać pięćset dwadzieścia pięć minus pięć iks i dodać sto pięćdziesiąt. Opuścimy nawias. pięć iks dodać pięćset dwadzieścia pięć i opuszczając nawias zmieniamy znaki na przeciwne. Odjąć pięć iks i odjąć sto pięćdziesiąt. X się redukują. Zostaje pięćset dwadzieścia pięć odjąć sto pięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia pięć odjąć sto pięćdziesiąt, wynik trzysta siedemdziesiąt pięć. trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. To jest odpowiedź do tego polecenia. O ile złotych więcej Ania odłożyła? Tu powinna nastąpić odpowiedź, że odłożyła o trzysta siedemdziesiąt pięć złotych więcej w tych pięciu ostatnich niż w pięciu pierwszych miesiącach.